Prawo, pojechał kawałek na prawo, zawrócił, no nie ma miejsca. Jeszcze z powrotem w drugą stronę. A żona tak patrzy na niego, patrzy i mówi, jakoś inni zaparkowali, a ty co? Takie są te kobitki z SBB. Jeszcze jedną plotkę opowiem. Jedna z koleżanek mojej żony kupiła swojemu zięciowi pod choinkę w ubiegłym roku dwa krawaty. Zapakowała ładnie, on odpakował, bardzo mu się podobało. Ona ma taką tradycję, że 1 stycznia co roku organizuje taki rodzinny obiad. No to on, ten zięć przyszedł oczywiście, ubrał ten krawat, siedzi, a teściowa podchodzi, tak patrzy na niego, patrzy, mówi, a ten drugi ci się nie podobał, co? Takie są te kobitki z SBB. Nie będę plotkował już więcej. Chociaż jeszcze jedną historię muszę powiedzieć. Otóż jest tak, że te panie się spotykają, no i ale raz na jakiś czas one mają, któraś z nich ma urodziny. Od wielu lat, 50. I się spotykają na tych 50. urodzinach. <clears throat> Oczywiście jak jadą na urodziny, to już wtedy nie samochodami swoimi, tylko taksówką, no bo wiecie, jakaś ryzyko, że coś można przyprawić, czy coś, jakiś ajerkoniak, może coś innego. <clears throat> Odbyło się przyjęcie, dwie w jednym kierunku jechały, wsiadły do taksówki, jadą. Jedna mówi, wiesz co? Widziałaś, w jakich ona kieliszkach sherry podała? Przecież to nie kieliszki do sherry, przecież to białego wina. Fakt, że sherry znakomite było, wiesz, ale żeby w takich kieliszkach. A druga mówi, no co ty tam, kieliszki. A widziałaś, jakie sztućce podała do ryby? No ryba genialna, no wiesz, ale takimi sztućcami rybę jeść? A tamta mówi, tam sztućce, a przecież widziałaś, że te talerze w ogóle do obrusa nie pasowały. Przecież to obrus z innej parafii, talerze z innej parafii. I tak gadają, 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 a kierowca jedzie z przodu, jedzie, jedzie. Raptem się odwraca, mówi, przepraszam bardzo panie, ale czy wam nie przeszkadza, że ja siedzę tyłem? No już nie będę więcej plotkował, no nic. Więc jak mi moja powiedziała, że ja zawsze ostatni, wsiadłem w auto szybko, pojechałem do centrum Warszawy, jest sklep, się nazywa Broń i Amunicja. Wpadam, mówię, dzień dobry, poproszę broń i amunicję. A to, co sprzedaje, mówi, a poproszę pozwolenie na broń. Ja mówię, nie mam. Ona mówi, jak pani ma, panie Tadeuszu, bo mnie poznała. Niech pan pójdzie 300 metrów dalej, tam jest bazar. To pan kup ile pan chce, bez zezwolenia.
Mówię, proszę pani, mnie ludzie znają, powiedzą, Drozda mafię zakłada. Nie chcą mu ludzie na występy chodzić, będzie z karabinem naganiał. Niech pani powie, gdzie to się załatwia? Ona mówi, jak to gdzie? Pałac Mostowskich, komenda stołeczna. Pojechałem, mówię, dzień dobry, chciałem pozwolenie na broń. Facet mówi, to pisz pan podanie. Ja mówię, dobrze, ale co ja mam napisać? No pisz pan, po co panu broń? Ja mówię, jak to po co? Żeby strzelać. Żeby strzelać się nie należy. Broń pan może dostać w dwóch przypadkach. W obronie koniecznej albo w obronie mienia znacznej wartości. Ja mówię, o, to ja chcę w obronie koniecznej. On do mnie spojrzał, mówi, co, jest pan zagrożony? Ja mówię, jestem. Jak pan jest zagrożony? Ja mówię, no, chodzę i się boję. Panie, tak to każdy jest zagrożony. Konkretnie, kto panu grozi, czym panu grozi, w jaki sposób? Ja mówię, jak to kto grozi? Nazwisko trzeba podać? Ma pan rubryki. Nazwisko, imię, adres, numer PESEL. Ja mówię, ja nie znam żadnego przestępcy, który by mi dał takie dane. No. Rzadko kiedy przestępca dzwoni poprzedniego dnia do ofiary i mówi, dzień dobry, nazywam się Franek Kondracki, mieszkam Chopina 14, jutro pana rozwalę. Oni raczej występują anonimowo. On mówi, to też i rzadko z tego punktu dajemy broń. A jakie jest to drugie? Obrona mienia znacznej wartości. On mówi, o, to ja chcę z tego. On na mnie spojrzał i mówi, to pan ma mienie znacznej wartości. Ja mówię, dopiero miałem mieć. Mówiłem, że dopiero nie mam. A co to jest za mienie? Ja mówię, jak to co? Pieniądze. Pan ma tyle pieniędzy, że to jest mienie znacznej wartości. Mówię, że dopiero mam mieć. Zostałem zaproszony na występ do Kozienic, do słynnego Domu Kultury przy głównej ulicy. A jak jestem umówiony z organizatorami, że pół wpływu z biletów moje. Także spodziewam się dużych honorariów, jako że wiem, że Kozienice to jest kolebka biznesu. Naprawdę pana zaprosili? Ja mówię, no. I co? Sam pan te pieniądze będzie wiózł? Ja mówię, sam. To wpisał mi specjalność konwojent. Ja mówię, dobra, dawaj pan już te zezwolenie, bo niedługo jadę. A mówię, nie, proszę pana, na razie pan musi przejść badania lekarskie. Bo w Polsce jest tak, że jak ktoś chce mieć pozwolenie na broń, to musi być zdrowy. Jak jest chory, to niech go dobiją, nie dostanie. I mnie skierowali do okulisty, żeby sprawdził, czy ja nie ślepy. Bo jak ślepy, to zezwolenie tylko na ślepaki.
Przychodzę do gabinetu takiego okulistycznego, co mnie badał, posadził mnie na zydlu, postawił przede mną taką tablicę z literami, każe czytać. Przeczytałem wszystkie tablice, te litery od samej góry do dołu i na końcu przeczytałem jeszcze nazwę drukarni, gdzie to zrobili. Okulista oszalał. Mój pierwszy raz w życiu taki wzrok widzi. Wpisał mi wzrok sokoli. A prawda jest taka, że ja mam tam pod Otwockiem mieszkam, mam kolegę, co ma obok taką przychodnię prywatną, co okulary sprzedaje. No i on też ma taką tablicę. No tak do niego wpadam czasami powiedzieć mu dzień dobry. No to wiadomo, że on siadamy, no to na niego będę patrzył. To raz na niego, raz na tablicę i się na pamięć nauczyłem. Przychodzę do tego dokumentu, mówi, widzi pan, zdrowy jestem, wzrok mam dobry, dawaj pan te papiery. On mówi, teraz pan się dopiero kwalifikuje. Proszę, tu jest książka, proszę się nauczyć tego na pamięć i zdać egzamin z warunków użycia broni. Bo to nie jest takie proste. Wyobraźmy sobie konkretną sytuację. Ja tutaj skończyłem występ, wychodzę tu, organizatorzy jak zwykle dają mi moje normalne honorarium, dwie walizki pieniędzy i plecak, reszta po kieszeniach a już mafia otwocka czeka na mnie, bo oni wiedzą, że ja tu występuję. <clears throat> Ponieważ na mojej stronie, jak Państwo wejdą, drozda.pl, www.drozda.pl, to ja zawsze piszę, gdzie ja w najbliższym czasie występuję. No i <clears throat> od razu mnie zaczynam, dawaj szmal, ty szmirusie estradowy, ty małpo sceniczna, ty śmiechu nic nie warte, dawaj te pieniądze. I teraz zgodnie z przepisami ja nie mogę wyjąć pistoletu i strzelić do niego. Nic skąd. Absolutnie. Na początek muszę sprawdzić, czym jestem zagrożony. Bo to może być broń gazowa. A nie wolno się bronić bronią palną, jak ktoś grozi gazowo. Bo by nastąpił co? Eksces intensywny, czyli nadmierna obrona przed atakiem. Akurat nie jest trudno odróżnić broń palną od broni gazowej, bo w broni gazowej w lufie jest przegroda. Należy podejść do napastnika, zajrzeć do lufy. Nie ma przegrody, broń palna. Ale punkt drugi mówi, należy odwieść napastnika od zamiaru. Tu ustawodawca <clears throat> przewidział dwa zwroty. Pierwszy z nich brzmi: stój, bo będę strzelał. Ale głupia sytuacja, jak ja idę, on stoi, nie? Co powiem, stój do stojącego. Dlatego jest drugi zwrot. Odłóż broń, bo użyję swojej. I on powinien odłożyć.
Ale znajdzie się debil, co nie zna przepisów. Powie, dobra, dobra, wyciągaj te pieniądze. Wtedy już wolno wyjąć broń, którą macie legalnie. Należy ją wyjmować spokojnie, nie wykonując gwałtownych ruchów, żeby nie sprowokować napastnika. Wyjmujemy spokojnie i oddajemy strzał ostrzegawczy w górę. On do was mierzy, a wy w górę strzelacie. Takie przepisy. Państwo się pewnie naoglądali amerykańskich filmów i tam jest tak, że z biodra wali, nie? Wyjmie, ba, ba, ba! U nas nie wolno. Gdybyście coś takiego zrobili, siedzicie. A tak możecie leżeć. Ale załóżmy, że was jeszcze nie zabił, co jest bardzo mało prawdopodobne. Wtedy wolno strzelić w kierunku napastnika, ale nie wolno strzelać ani w głowę, ani w korpus. Strzelać trzeba tylko tak, żeby go unieszkodliwić. Czyli strzelamy w rękę, której trzyma pistolet. Ideałem byłoby trafić prosto do lufy. To mało kto potrafi. To też ustawodawca pozwala strzelić w nogę. Wówczas napastnik się wywraca, podbiegamy do niego i odsuwamy broń poza zasięg jego ramion. Tu. Nie wolno odsuwać napastnika od broni. Jemu należy udzielić pierwszej pomocy medycznej, bo człowiek krwawi. W tym celu trzeba mieć przy sobie opaskę uciskową, bandaż, środki dezynfekujące, środki przeciwbólowe, ogólnie biorąc apteczkę. Także jak Państwo zobaczycie człowieka w Polsce, który idzie ulicą i ma na plecach tornister z czerwonym krzyżem, no to jest człowiek, który ma legalnie broń.